No witam, witam! Jak tam, co tam, jak życie? Opowiadajcie. Tak sobie tutaj przykucnę między brzuskami, co by wiaterek nas nie irytował. No i moi drodzy, jakiś czas temu był film na temat pięciu ulepszeń w rowerze, które no, są dość kosztowne, a relatywnie przynoszą mało zysków. Jakby no ten plusy dodatnie są powiedzmy no takie no znikome. No i oczywiście no typu karbonowa kierownica, czy super, ultra, hiper lekkie siodło karbonowe, prawda? No dla, kto, dla kogoś, kto jest prosem, albo dla kogoś, kto udaje prosa, no to wiadomo, że warto, no dla reszty świata trzeba byłoby się zastanowić. Natomiast dzisiaj o pięciu rzeczach w rowerze, które warto wymienić, które zazwyczaj są bardzo kiepskiej jakości. No i ta wymiana też nie wiąże się z jakimiś dużymi kosztami. To małym kosztem spoko efekt. Zaczynajmy. Bo. Uhu. Szanowni, numer jeden. Owijka. Ile ja się naowijałem, ile ja się nazrywałem tych owijek, ile się nakupowałem tego, nakombinowałem, jak ja tego nienawidziłem. Jaki rower bym nie miał, ta owijka, która była fabrycznie, to był jakiś badziew, albo jakaś gąbka, albo jakieś klejące się. Ciągle wymieniałem, ciągle kupowałem, ciągle jakieś tam różne, niektóre się, ja jeżdżę bez, bez rękawiczek, więc niektóre się y, kleiły tak do ręki, niektóre się ślizgały, niektóre się ścierały tak, że brudziło całą rękę, niektóre się zrywały po bokach bardzo szybko, niektóre jak nawijałem nawet od razu pękały. Oczywiście świat poszedł do przodu, owijki gravelowe, tak, normalna owijka ma dwa milimetry, no to owijka gravelowa musi mieć trzy, trzy i pół, cztery, nawet chyba cztery i pół znalazłem nawet. Beznadziejnie to się nawijało, mało elastyczne, zrywało mi się, rozchodziły się na boki. No nie, no nie. I ostatecznie, tutaj oczywiście nie ma żadnej reklamy, żadnej współpracy, wszystko co wam mówię, to są moje rzeczy, kupuję, nikt mi nic nie wysyła, nic nie dostaje, nic nie testuje, nic nie, nie ma żadnego lokowania, to są moje rzeczy, mówię o nich i tyle. I owijka Supacaz. Najlepsza, jaką miałem, niezastąpiona, nie do zdarcia, dobrze się trzyma chwyt, wygodna, bardzo łatwo się nawija, bardzo fajna, elastyczna, no i zwykła, nie, bo to jest wersja gravelowa, jest wersja gruba, nie żadnych grubych, zwykła, dwumilimetrowa. No i teraz, żeby dać sobie trochę ociupinkę więcej komfortu, Są wkładki silikonowe, przerabiałem, nie działają. Są wkładki pianko i takie piankowe, nie działają, przerabiałem. Najlepsze, co można zrobić, to po prostu na tą starą owijkę, którą mamy, która jest już na rowerze od początku fabrycznie, na nią nawijamy drugą owijkę. No i właśnie, nie każda druga się nawinie, bo właśnie zależy od tego, jak się nawija, czy jest elastyczna, czy jest sztywna i tak dalej. Właśnie te Supacaz nawijają się bardzo łatwo, bardzo przyjemnie, bardzo miło. Yy, nawijamy drugą owijkę. Ona tak w pierwszej chwili, te, te dwie owijki naraz będą wyglądały tak trochę tłusto, trochę grubo, to tak będzie trochę mało estetycznie wyglądać, ale to się ubije, ułoży i to będzie wszystko ładnie, zgrabnie wyglądać, pięknie, mucho buene, jest podwyższony komfort, jest wygodnie, nic się z tą owijką nie dzieje. Jeżdżę już, tłukę w nią, nie ściera się, nie, nie zadziera się, nie, nie, nie klei się, nic, wszystko tip-top. I warto nad tym przysiąść, warto tą owijkę zasraną, zakichaną, fabryczną wymienić. Ja nie wiem, co to jest. Rower za dwadzieścia parę tysięcy złotych i jakaś piankowata, gówniana owijka. Przecież to jest nieporozumienie. Skandal. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest taka, że owijki niektóre, te koreczki od owijek, niektóre mają wciskane korki, a niektóre mają y, przykręcane na śrubkę i oczywiście te wbijane często się luzują, często po prostu wypadają, więc absolutnie na konieczność to są y, owijki. Co to się nagrywa? Nagrywa się. To są owijki wkręcane. Także polecam serdecznie Supacaz. Nie wiem, jaka to jest wersja, nie pamiętam. Kurz, kurz, coś tam. No, zwykła, standardowa. Tyle to ja się namarudzę, że nie mam gdzie jeździć, a tu wyjechałem pięćdziesiąt kilometrów od domu, a tu szutro jak w Toskanii niemalże. Białe, lśniące. No troszkę dziurki są, ale no przecież mimo wszystko. Yy, numer dwa, moi drodzy, to jest oczywiście klocki hamulcowe. Znowu, fabryczny rower, czy to, nie, czy to będzie najnowszy elektroniczny Rival? Żywiczne. Czy to będzie Shimano G R X, najwyższy model, no nie najwyższy, ta jedenastka, bo teraz weszła dwunastka. Jedenastka żywiczne. Co prawda z radiatorkami, ale jednak żywiczne. No i te żywiczne klocki, no umówmy się, no po płaskim na co dzień, o! Po płaskim na co dzień, yy, no to jeszcze, ale normalnie to, to przecież to są, raz, że to kiepsko hamuje, dwa, szybko się zużywa, pojedziecie w góry, to wam na dwa dni starczą, później to trzecie metalem o metal, przepalone yy, tarcze. Siła hamowania jest beznadziejna, w deszczu to już w ogóle nie ma o czym mówić, w deszczu to jeden dzień jazdy i praktycznie po klockach.
Co tu jest grane? Tu nigdy nie byłem. Tam, ale kapitalny las, jak to się zazieleni, to ja przecież... Ojejku, jejku, tu jest jakiś betonowy bunkier. Krąg żelbetowy tornado. Pff, tu jakaś... Co to jest? Ale pięknie. No moi kochani. To ja nie widzę, gdzie ja jest, gdzie żyję, w jakich warunkach i co to się dzieje. Będzie pod światło, ale mogę wam pokazać. Przecież co? Co wam nie pokażę? Zobaczcie. Piękna sprawa. Klocki hamulcowe do diaska z tymi klockami żywicznymi. Nie można w tym jeździć, nie da się. Bez porównania. Ja jeździłem zarówno w Rivalu, zarówno w Shimano. Te hamulce hydrauliczne mniej więcej, ja tam nie widzę różnicy. Mniej więcej jest to samo. Jeżeli jest różnica, to jest jakaś minimalna, ja tam tego nie zauważam. Jeździłem na początku na żywicznych oczywiście, no bo żywiczne były od nowości, żywiczne się zajechały bardzo szybko i ja jestem bardzo gorącym zwolennikiem klocków półmetalicznych. Co prawda ani Shimano nie produkuje półmetalików, ani SRAM nie produkuje półmetalików, więc trzeba szukać to u jakichś firm zewnętrznych. Natomiast ja już od bardzo dawna, od wielu lat ga Gafler, Grafler, Gafler, Grafler, nie wiem, pewnie wiecie o co chodzi, czerwonych używam, już jeszcze jak na rondo jeździłem, używałem. Kurde, one mi się dobrze sprawdzają. Yy, w każdych ekstremalnych nawet, że warunkach działają, nie zapiekają się, nie wiem, no hamują w deszczu, nie piszczą. Yy, ta siła hamowania w porównaniu z tymi żywicznymi jest o wiele, wiele lepsza. Jeżeli ktoś yy, ma poczucie, że coś słabo, kiepsko hamują, to jego klocki zdecydowanie warto wymienić. Na metalikach kiedyś tam jeździłem, ale te metaliki właśnie mi coś rzympoliły mocno i właśnie mi mocno piszczały. Ciągle nie mogłem tego, tego piszczenia prze, jakoś przezwyciężyć. Yy, czy nawet jak myję jakąś pianką, taką fenfinksem czy czymś, to nawet po kapie trochę to wyschnie i dalej to jeździ, nie ma z tym najmniejszego problemu. Więc jak najbardziej wymiana klocków hamulcowych to jest coś, to na co warto zwrócić uwagę, to jest inwestycja, która się opłaca. Jak ktoś jeździ bardziej sportowo, jeździ po górach, w terenie, w każdej pogodzie, to zdecydowanie warto. No, jedne klocki na sezon, no to na pewno nie starczą, no dwie pary myślę, że powinny spokojnie wystarczyć. Tu chyba zrobimy jakąś, kurde, wyścig, nie? Mam taką trasę i już jest tak, no przecież jest kos kosmicznie do, do, dopieszczona pod każdym... A tam jest jakaś ścieżka. Względem, kurde, wełna, no wełna jest zaplanowana, ale no ta trasa bije wełnę na, na głowę, nie? Nie wiem, może zrobić jakieś coś jeszcze, coś, jakieś, kurde, fajnie, fajnie, fajnie chyba, fajnie pokazywać. Co to jest, basen do jasnej, ciasnej? Tam też? Idę wybadać. No zobaczcie, no to jaka tu jest runda.
A to miał być krótki rower, choinka, no choinka. No ale jesteśmy dopiero przy punkcie trzecim, no i musimy to skończyć, no i nic nie poradzę, no. Takie, tak to wygląda niestety. Numer trzy. Sztyca. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rowery karbonowe, to sytuacja nie ma miejsca, wiadomo, karbonowa rama, karbonowa sztyca, sztyca właściwie jest zawsze, natomiast jeżeli mamy aluminiaczka, rower aluminiowy, aluminiowa rama, to sztyca może być karbonowa, a może być, często jest aluminiowa. I tutaj warto się nad tym pochylić, warto się zastanowić, czy aby tej sztycy nie wymienić na karbonową. Bo otóż wszystkie drgania, które idą z ziemi, <clears throat> wszystkie nierówności, drgania, które idą z ziemi, idą po całym rowerze, no i aluminium odbija te wszystkie drania, drania, drgania, aluminium odbija te wszystkie drgania i kieruje je na nasze dupsko, więc, więc komfort jest taki sobie. Karbon natomiast będzie częściowo te drgania pochłaniał, więc komfort przy aluminiowym rowerze, aluminiowym ramie, a jednak karbonowej sztycy może być zauważalny. No poza tym karbonowa sztyca jest troszeczkę lżejsza, więc tam jak ktoś już by chciał sobie parę tych gramów urwać, to wiadomo, że coś tam zyska, nie za wiele. No jeżeli miała być to tylko i wyłącznie wymiana sztycy, no to to nie ma co się yy, za dużo tam zachwycać, bo to tych, tych gramów za wiele się nie urwie. Natomiast, yy, co również warto zauważyć, karbon jest bardziej wytrzymały niż aluminium, więc ryzyko, że nam pęknie karbonowa sztyca, jest mniejsze niż jakby miał, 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 miała pęknąć sztyca aluminiowa, więc nie ma obaw, że, że pod tym kątem, że coś by się miało wydarzyć. No poza tym yy, karbon jest bardziej elastyczny i karbon pracuje sobie na boki, więc my jeżdżąc po wertepach, po wybojach, po jakich różnych po prostu nierównościach, no to ta sztyca, może wam zademonstruję, jeżdżąc po nierównościach, sztyca będzie się, no nie zrobię tam, będzie pracować, będzie się gięła do tyłu i czasami to jest centymetr, czasami to jest dwa centymetry odgięcia, gdzie po prostu sobie ta sztyca pracuje. Jeżeli mamy y, rower z niską ramą, ta sztyca jest bardziej wysunięta, będzie pracowała bardziej. Jeżeli mamy rower, gdzie ta rama jest bardzo wysoka, rurka ta pozioma jest wysoko poprowadzona i ta sztyca wystaje niewiele nam z ramy, no to wiadomo, że tych korzyści będzie nieco mniej. No i tutaj warto zapamiętać, że przy karbonowej sztycy trzeba szczególnie zwrócić uwagę, z jakim momentem obrotowym dokręcamy sztycę. Warto posmarować pastą do karbonu wewnątrz, tam gdzie to, to ten element, który wchodzi w ramę, no i pilnować, żeby tam, yy, nie wiem, nie przekroczyć wagi, jaka jest zalecana, bo tam yy, no tego trzeba pilnować, no i tam, żeby trochę tej sztycy jednak mimo wszystko było wewnątrz ramy, a nie wysunięta na maksa jakaś super, hiper <clears throat> króciutka. No aluminiowe, te nowe, wszystkie aluminiowe nowe komponenty są coraz bardziej cieniowane, wylajtowane też. Producenci aluminiowych komponentów próbują schodzić z tej wagi, więc ten aluminium nie jest jakoś specjalnie wytrzymały. Więc karbonowa sztyca jak najbardziej spoko. I teraz uwaga, <clears throat> te popularne rowery aerodynamiczne, prawda?
To
Jakie rowery? Smukłe, powabne kształty. Coraz częściej trafiają się nam sztyce areo również w rowerach, no, które już tak nie tak łatwo wymienić.
Jakie sztyce?
Natomiast jeżeli ktoś by się sugerował tym, że fajną będzie miał sztycę aerodynamiczną, to trzeba zwrócić uwagę, że sztyce, które są tutaj spłaszczane, są takie smukłe, no to wiadomo, te opływy powietrza, aerodynamika i tak dalej, kogo to interesuje, natomiast ona już nie będzie pracować, ona będzie sztywna jak diabli i tam nie będzie tego ruchu przód-tył, więc trzeba to wziąć pod uwagę, że rower z aerodynamiczną sztycą no nie będzie taki komfortowy.
Jaką sztycę?
Tam są e, inne zalety, aerodynamika z komfortem nie ma za wiele wspólnego. Tu znowu jakieś nowe szutry, których ja nie byłem świadkiem, jak tu ich nawet nie było, ostatnio byłem. W taką pogodę to ja nie popuszczam. W taką pogodę to przykro mi bardzo. Czwarty. Czwarty element, blisko sztycy, siodło. Dla mnie w sumie punkt numer jeden, rzecz najważniejsza, która z automatu pierwsza idzie do wymiany. Znowu te fabryczne siodła montowane w standardzie. No nie spotkałem się jeszcze, żeby to było wygodne, sensownie, że się na tym jakoś jeździło. Do dwudziestu do trzydziestu kilometrów to da się przejechać na każdym. Takim średnim, byle jakim, do stówki też pewnie się da. Ja wymieniłem tylko szerokość w tym, co miałem, Bontragera, Treka i tam jeździłem krótkie dystanse, to było ok, ale tam powyżej stówy już coś tam trochę nie do końca. Nie powiem wam, jak to zrobić, nie powiem wam, jak, jak poszukać siodło idealne. Jest to bardzo mocno indywidualna kwestia, nie wiem, od ilu, ilu to czynników zależy. Na pewno, o tym już mówiliśmy ostatnio, super wylajtowane, karbonowe, drogie, wypasione siodła również z komfortem za wiele wspólnego nie mają, więc niekoniecznie musi być, być to karbonowe. Duże znaczenie ma samo ustawienie siodełka i to się może wydawać śmieszne, może wydawać się dziwne, ale naprawdę dwa trzy milimetry wyżej, dwa trzy milimetry niżej, dwa trzy milimetry przód, tył czy góra, dół, to wszystko ma znaczenie i to wszystko się przekłada na komfort jazdy w takich właśnie, yy, no mówimy no tam no długich dystansach, tak, no nie mówimy o przejażdżkach wokół komina, więc to ma znaczenie. Yy, no i co, i, i na pewno to, co jest ważne przy długich trasach, to to, żeby po prostu sobie ta dziura, co jest w środku, ona, ona ma tutaj nam y, y, odciążać newralgiczne punkty, czyli po prostu y, zmniejszać nacisk na gruczoł prostaty, który z punktu widzenia dziada jest kluczowy i więc warto zwracać uwagę, żeby ta dziurka tam się y, znajdowała. Y, no i co? No tak, no siodło. Siodło jest super ważny temat. Dużo osób poleca, zachwala, zachwyca się siodłami Brooksa. Brooksy, one są dość ciężkie, te siodła, są dość twarde, ale one też kapitalnie, ja sobie kiedyś macałem, dotykałem, one też całe to siodło tak się elegancko ugina, pracuje, więc nie, nie spotkałem się z opinią, żeby ktoś z Brooksa siodeł był niezadowolony. Jak macie, korzystacie, jeździcie na Brooksach, to dajcie znać, jestem ciekaw. Może kiedyś będę miał okazję, przetestuję, ale mi jakoś tak wizualnie trochę te Brooksy nie pasuje do żadnego roweru, więc Więc, więc nie, to, które mam, jakaś Sela Italia, z tą Sellą Italią też jest różnie, niektórzy są zwolennicy, dużo ludzi jest, którym to kompletnie nie pasuje. No, bardzo mocno indywidualna kwestia. No to jest droga przez mękę. Ja się tych, tyle tych siodeł nakupowałem, nasprzedawałem. W momencie, jednym momencie to miałem pięć różnych siodełek i żadne było nie tak, żadne było nie tak. To póki co, nie wiem, ile na nim najwięcej zrobiłem. No trzysta sześćdziesiąt na Wanodze w zeszłym roku. No, więc żadnych dolegliwości nie ma. Też, więc póki co mi się sprawdza. Ale wam nie mówię, jakie, jaka to jest dokładnie model, bo po pierwsze nie pamiętam, po drugie nie chce mi się tego sprawdzać, a po trzecie i tak to wam może za wiele nic nie dać. No to akurat ma w nazwie gravel, a jak coś ma w nazwie gravel, to trzeba na to, na to uważać. To już wszyscy wiemy, wiemy, prawda? Przejedźmy dalej i ostatni element nam został. Element łączony z dwoma innymi elementami, ale skupimy się tylko na jednym. Do diaska, mój super ulubiony fragment, ciągle nieprzejezdny. Poziom wody w rzece wysoki. Kładka rozpruta na czynniki pierwsze. Niestety przejazdu brak. A no taki to jest łącznik fajny. Kurde, fajnie by to się po-, połączyło w taką fajną pętelkę i co? I nic. Jak zbudować kra-, kładkę na takiej rzece? Może... Ale głęboko. Uuu, panie. Tutaj normalnie jest latem yy, rzeczka na szerokości jednej palety. Co można przy-, na przejechać nawet, jakby się uparł, na upartego. A tutaj to... Ostatni element, numer pięć. Opony. Otóż, no nic innego. Opony to jest temat, który na początku ja bardzo mocno olewałem, w ogóle nie przykładałem do te-, nie przykładałem do tego żadnej wagi. Wychodziłem z założenia, że jakie są, takie są i tak trzeba jeździć, tak się je zużyje, tak trzeba za chwilę kupić nowe i wymienić i tak jeździłem. Jak wymieniałem, to wymieniałem albo na takie same, albo na podobne, w ogóle mnie to nie interesowało. Ale z czasem, gdy jednak tych opon trochę się przewinęło, gdzie i, i węższe, i szersze, i gładkie, i bardziej bieżnikowate, no to się okazuje, że jest, ma to znaczenie, jest różnica. No naprawdę to czuć, faktycznie to czuć normalnie, jak się jeździ, jak opona się zachowuje, jak, jak się zbiera, jak przyspiesza, jak się toczy po asfalcie, jak się toczy w terenie, to wszystko naprawdę jest odczuwalne. Yy, no i teraz tym bardziej, jeżeli chodzi o, znowu, te rowery droższe, no to zazwyczaj jakieś tam sensowne te opony już są, ale w tych takich średniej półki, z takiej średniej klasy, powiedzmy, też aluminiowych na przykład, no to znowu to jest jakiś toporny kamlot, ciężka opona. Ja na przykład powiem Wam, żona kupowała rower w zeszłym roku, jakiegoś tam Atla-, Focus Atlas aluminiowy na G R X-ie, no i były opony W T B chyba okropnie ciężkie, on zdruciane, tam był chyba osiemset ponad grubo gramów, osiemset osiemdziesiąt gramów opona, bardzo ciężkie, czterdzieści pięć milimetrów, I gruby kloc. No i żona jak jeździ, to jeździ tam po, trochę dużo po asfalcie, dużo idealnych ubitych ścieżek, no nie tłucze po, po kamlocach, po, po gruzach gdzieś tam, więc przy, przy jej wadze to kompletnie to jest nietrafiony absolutnie strzał. No ale chwilę jeździła, chwilę jeździła i później założyłem ją takie, takie miałem po treku właśnie te Bontragera czterdziestki, gładkie bardziej. Olbrzymia różnica. Sama początkująca mówiła, że zauważyła, no, że od razu zupełnie inaczej się śmiga. Teraz już ma inny rower, wymieniła i znowu wielki kloc, jakieś szwalbiaki, grube klocki, no to trze dosłownie, naprawdę to męczarnia. Warto się skupić na oponach, bo to też daje duży komfort jezdny. Ja teraz yy, miałem te Pirelli R C, no, które one demonami prędkości nie są i wymieniłem tymczasowo, pożyczone mam yy, takie semi-slick opony, bo już się czaiłem na początku sezonu, ale nie byłem przekonany, bo takie semi-slicki to wiadomo, no na asfalt, na ubite, na sucho tak, ale w, w, w tym, kurczę, ja wam powiem, jakie, jakie to są dzikusy. Ło, naprawdę to się, i one są grubsze, yy, one są czterdziestki dwójki, ale na tych moich obręczach wychodzi czterdzieści osiem milimetrów, więc taki balon i jeszcze yy, mniejsze ciśnienie mam niż w tych poprzednich i to no, się tak sypie na nich, to są piekielnie szybkie. No natomiast no, obawiam się, że w piachu może być cienko, no i w błocie jak będzie padać, to też może być cienko, nie? Póki co przyczepność mają bardzo dobrą. Mogę wam pokazać ten bieżnik, jak to wygląda. Tu jest idealnie gładko. I jadąc po asfalcie czy po ubitych szutrach, to praktycznie stykamy się tylko tym, z podłożem, więc żadnych oporów toczenia. Tu jest delikatny bieżniczek, no i tu są takie kosteczki po boku. No i w ogóle czuć, że ta guma w ogóle jest jakaś taka bardziej... Zobaczcie, ile tu jest poniżej dwóch barów. To jest poniżej dwóch barów, a jest taki ogień. Ja zrobiłem na stu kilometrach, zrobiłem dwadzieścia pięć średnią. Gdzie ja w życiu takiej średniej nie wykręciłem. A mnóstwo terenu, mnóstwo szutrów i non stop się zatrzymywałem, zawracałem, gdzieś skręcałem, zwalniałem, bo przecież sobie penetruję, szukam różne, różne ciekawe yy, te, no jak to się mówi, ścieżki. Wy, wy, wytyczam trasę, być może taką sto pięćdziesiąt sto trzydzieści kilometrów z samymi szutrami, idealną. Coś kurde wymyślę takiego fajnego, nie? Bo aż szkoda, żeby taki potencjał tu marnować. To tyle. Co tam jeszcze? Dajcie znać, jeżeli macie jakieś takie rzeczy, tematy, części, elementy roweru, które wymieniacie zawsze od razu na, na, z automatu, na którym, z którymi no nie da się za bardzo współpracować. No później kwestie ustawienia roweru, to wiadomo, dłuższy, krótszy mostek, no ale to, to już nie, nie wpływa specjalnie na komfort jazdy. Tak patrzę po tym rowerze, czy coś jeszcze z takich rzeczy? No nie, właściwie to chyba nie. Siodło mus, opony zazwyczaj też wylatują u mnie od razu. No i klocki, no te żywiczne sam się dotrę, dojadę, dojadę, ale Raz zrobiłem błąd, bo miałem niemalże nowe żywiczne, nie w tym roku, tylko w poprzednim na Teneryfie i, i po dwóch dniach yy, przepaliłem aż całe tarcze hamulcowe. Nie, blacha o blachę tarła, zjechałem kompletnie. Więc, więc taka była zabawa, że musiałem wymieniać od razu tarczę. A jak przy hamulcach jesteśmy jeszcze, no to ja założyłem też, sobie chciałem porównać, bo jeździłem na Sramie i miałem tarczę Srama, a założyłem tarczę Shimano do hamulców Srama i uwaga, nic, nikt się nie, nie zorientował, można tak jeździć. Yy, I jest to samo, nie ma różnicy, bo myślałem, że może te shimanowskie X T yy, będą jakieś lepsze, one mają te takie, yy, nie wiem, czy to widać, takie mają, nie wiem, co to ma służyć czemu, jakiś wlot powietrza niby coś, ale generalnie nie, nie, nie widzę różnicy, chyba jest to samo. Tu może wam pokażę, jak czy ta szczyca pracuje. Jak się gnie? Widzicie, jak pracuje, jak chodzi do tyłu? No tutaj ten, ten I S O... O kurde, co tak szczylo, zaraz coś pięknie. Ten I S O Speed też swoje jeszcze robi, no ale sama sztyca też. No to ja już bym się chyba zażegnał w takiej sytuacji. Z wami było miło, nara, cześć. A no, jeszcze coś. No jakby jesteśmy przy tych oponach, no to też w sumie można byłoby poruszyć temat, że dętki wymieniamy na tublesy, ale to ja tutaj nie będę tego ruszał, bo to ja wiem, że ci, co jeżdżą na tublesach, to do dętek nie wrócą, a ci, co jeżdżą na dętkach, to nie mają zamiaru próbować nawet tublesów, więc to sobie omińmy. No i byłby możliwy jeszcze temat pewnie kół karbonowych, ale wymiana kół aluminiowych na karbonowe, no to powiedzmy sobie szczerze, no to nie jest dla każdego, każdemu to nie jest potrzebne. Jak ktoś tam jakoś sportowo jeździ bardziej, to pewnie tak, a na co dzień takiego, do takiej normalnej jazdy to chyba niekoniecznie. Wiadomo, różnice są, no ale to też jest dość duży wydatek, koszt. Więc tutaj też w tej klasyfikacji to jakby to nie patrzeć, no nie pasuje, no nie pasuje.